Hej, ja jestem Buba i witam was w kolejnym odcinku z Valheim. W tym odcinku zrobimy sobie kilka rzeczy, mianowicie pierwszą z nich, jaką będę chciał zrobić, to jest nowy ekwipunek. Jak możecie zauważyć, już nie mam nawet tuniki szmacianej, którą miałem wcześniej, po prostu mi się zniszczyła po pewnym czasie i dlatego przydałoby się zrobić coś innego, zupełnie nowego. Zobaczcie, tutaj sobie ustanowiłem, zrobiłem już stanowisko garbarskie. Stanowisko garbarskie dodało mi dodatkowe przepisy. Jak możecie sobie tutaj zauważyć, możemy teraz stworzyć peleryny ze skóry jelenia, możemy zrobić skórzany hełm, możemy zrobić sobie skórzane spodnie i tunikę. I to będę chciał zdecydowanie zrobić. Zobaczcie, już pofarmiłem sobie poza nagraniem materiały. Mam dwadzieścia dwie skóry jelenia oraz pięć fragmentów kości. <clears throat> Fragmenty kości możemy dropnąć ze szkieletów bądź rozkopując groby dawnych, dawnych wikingów. I to akurat właśnie zrobiłem, żeby uzyskać te przedmioty, gdyż na pelerynę potrzebujemy, zobaczcie, pięć fragmentów kości. Wydaje mi się, że dzięki temu będę miał dużo, dużo lepsze, dużo lepszą ochronę przed mobami, bo będę chciał w tym odcinku już ruszyć tutaj na ognisko, gdzie zaznaczyłem sobie, zobaczcie, na mapce. To już tutaj, już w tym miejscu zaczyna się Czarny Las, nowy biom. I tak jak nam Hunik powiedział w poprzednim odcinku, w tym miejscu możemy zyskać na przykład cynę, możemy zyskać na przykład miedź. Eee, podczas właśnie eksplorowania i czyszczenia tamtego miejsca. Eee, no i cóż, no dobra, no to zróbmy sobie może. Eee, stwórzmy sobie skórzaną tunikę, skórzane spodnie, peleryny ze skóry jelenia oraz skórzany hełm. Proszę bardzo, mamy cały ekwipunek. Możemy sobie jak najbardziej go założyć. Zdejmijmy sobie szmaciane spodnie, załóżmy sobie skórzaną tunikę. Już się, zobaczcie, prezentuje moja postać nieco lepiej. Ustawmy sobie mięsko na dole i ekwipunek na dole sobie ustawmy. Mamy skórzane spodnie. Proszę bardzo. Mamy pelerynę ze skóry jelenia, które dają dodatkowo właśnie jeszcze dodatkową ochronę. Oraz skórzany hełm. No i proszę, moi drodzy, nasza postać prezentuje się w chwili obecnej tak. Mamy jakiś lepszy set, mamy wiadomo jeszcze kilka dodatkowych fajnych rzeczy i sporo ochrony więcej. Teraz, teraz kolejną rzecz, jaką będę chciał zrobić, jest zdecydowanie wyrzucenie tego w cholerę, ale to za chwilę. Stworzenie sobie jeszcze jednego kilofu, bo kilof będzie nam potrzebny właśnie w tej nowej lokacji. Ko- te kostki schowałem sobie do skrzynki chyba tej, drugiej. O, dokładnie. Potrzebujemy sztuki, tylko nie będę brał więcej, wiadomo, żeby nie nosić tego ze sobą niepotrzebnie. Proszę bardzo, kolejny kilof z poroża. Ten mi się zaraz skończy, tylko po prostu sobie wyrzucę, bo nie znalazłem żadnego sposobu na... Nie znalazłem żadnego sposobu na po prostu naprawianie tych przedmiotów. Chyba że faktycznie jest jakiś inny jeszcze sposób. Muszę ewentualnie przeszukać internet. Dobra, no to co, moi drodzy? Kolejną rzeczą, którą będę chciał zrobić w tym odcinku, już powoli zaczyna robić się ciemno, to możemy się w sumie przespać, będzie jaśniej. Dużo więcej będzie rzeczy widać.
I będzie całkiem przyjemnie. I tu mamy znowu, śnisz o wielkim drzewie łamiącym się w nocy, jedna połowa gałęzi trzeszczy w płomieniach, druga jest pełna zielonych liści. To jest wiadomość, która zaczęła mi się pojawiać przed walką z Eikthyr. I nie wiem, czy to po prostu sprawia, że im dłużej tutaj spędzamy czas, im dłużej tak naprawdę śpimy, więcej dni spędzamy, zobaczcie, dzień dwunasty, to czy to drzewo potężnie zacznie się palić w pewnym momencie i nastąpi zagłada? Czy na jakiej zasadzie to działa? Na razie nie wiem, dlatego będę starał się raczej to ogarnąć też poza odcinkami. I tak, co będę chciał zrobić? Pierwsza rzecz, jaką będę chciał zrobić, to zdecydowanie wyrównać znowu teren, tylko troszeczkę dalej od tego miejsca. Można wyrównać go po tej stronie, po tej stronie drzewa, gdzie mam tutaj już workbench, czyli stół ten cały rzemieślniczy, nie? On znajduje się tutaj, zobaczcie. Mam jeszcze skrzynkę z krzemieniem. Mogę na razie to podnieść w sumie. W tym miejscu będę chciał to zrobić. Mianowicie chcę wyrównać sobie teren i zacząć tutaj budować zagrodę. Zagrodę dla dzików. Przeczytałem w internecie, jak szukałem sobie mniej więcej e, informacji na temat e, biomu, gdzie mogę znaleźć czarny las, bo też ciężko, bo myślałem, że może gdzieś muszę jakoś przepłynąć, coś zrobić, ogarnąć, a to się okazuje, że wystarczy eksplorować. I znalazłem tam jedną właśnie ciekawą informację dotyczącą dzików. Dziki, moi drodzy, możemy w pewnym sensie oswoić, zrobić im zagrodę i w ten sposób mamy y, źródło po prostu mięsa, mamy źródło skór, tych skrawków skór. Wystarczy za zagonić ich do zagrody, y, założyć dookoła właśnie jakieś ogrodzonko, no i oczywiście rzucić im parę malinek, grzybków i dziki powinny się w ten sposób tak po części oswoić. Bo to też nie do końca wiadomo, jak to działa. Jeśli chodzi o zagrodę, nie będę jakoś tutaj się zbytnio nad nią, wiadomo, rozczulał. Nie będę starał się robić nie wiadomo jak pięknej zagrody. Zobaczcie, to jest okrągłe ogrodzenie. O właśnie, proszę bardzo, tym ogrodzonkiem sobie ogrodzimy tutaj lokację. Przydałoby się jakoś tak w miarę równo w sumie zrobić, ale to nie ma większego znaczenia, bo to ogrodzenie jest też bodajże z tego, co zauważyłem poza odcinkiem, zobaczcie, one nie łączy się ze sobą tak jak w przypadku ściany na przykład, dlatego musimy to tak jakby stawiać koło siebie i formować jak nam się tylko, tylko i wyłącznie podoba. Tutaj chciałbym w sumie ten kamyczek zbić, bo on będzie mi przeszkadzał. W ten sposób troszeczkę sobie nabijemy levela do kilofu oraz oczywiście zdobędziemy sobie kilka sztuk kamienia. On przeszkadza, te dwa też zbijemy i zrobimy sobie taką zagrodkę. Mam nadzieję, że to faktycznie będzie działać, bo jednak te skrawki skóry są przydatne. Na stole garbarskim nie możemy na przykład ze skóry jelenia zrobić skrawek, skrawku skór. Dlatego musimy polować na dziki. Pewnie w, w innych biomach dałoby się zdobyć te skrawki w inny sposób, ale jeśli mogę to zrobić teraz i mieć chociaż początkowy zapas, to dlaczego tego nie zrobić, tak?
Dobra, tu wyczyszczone. Teraz możemy sobie z powrotem wybrać młotek. Zrobimy sobie tutaj jeszcze tak cztery, może jeśli chodzi o szerokość. cztery na cztery, może jakoś tak. Eee, będzie chyba w miarę równo. Pyk. Jeszcze tutaj przesuniemy sobie. Pyk. No, o. Tak, żeby było w miarę równo, tak żeby to, wiadomo, działało jak powinno. cztery na trzy zrobimy sobie. Po tej stronie jeszcze cztery. Teraz czy ja to dobrze pakuję w to? Nie chciałbym, żeby to było jakoś mega przesunięte. No jednak wolałbym, żeby to było tak jak w przypadku ściany, żeby to się, tak powiem, samo łączyło. Jednak wtedy zawsze mielibyśmy to odczucie, że jednak dobrze stawiamy. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego. <laughs> No i teraz tutaj sobie pociśniemy. Tutaj są, wiadomo, tak jak wcześniej było, tak jak wcześniej mówiłem, są trzy sztuki szerokości. I zobaczcie, nie jest równo w ogóle, nie? No okej. Teraz po tej stronie ustawimy też w taki sam sposób. Proszę bardzo. Tam w miarę się to łączyło ze sobą. Pyk. I tu będę mógł postawić na samym końcu. Ale zanim to oczywiście postawię, to przydałoby się tu zagonić jakieś dziki, nie? Przydałoby się przynajmniej ze dwa dziki tu zagonić. Jak podejdą, to wtedy szybko właśnie tutaj zamknąć w ten sposób. No i będziemy mieli małą taką zagródkę dla dzików. Niestety żadnej bramki tutaj tego typu nie widzę, dlatego będę musiał postawić sobie to i może jakoś to będę, wiadomo, rotował się schodami, ewentualnie właśnie jakimiś drabinami i tym podobne. Teraz trzeba znaleźć dziki. Dziki są agresywne, dlatego nie trzeba jakoś zbytnio długo się z nimi bawić. Po prostu agrujemy je na siebie, żeby nas goniły i wprowadzamy je tutaj. One sobie przejdą, my wychodzimy, zamykamy bramkę i tyle. Znaczy, tak to powinno działać w teorii. <laughs> Czy tak będzie faktycznie? No to się przekonamy. No i proszę, moi drodzy, mamy dwa dziki. Ten drugi jakoś się zgubił. I teraz musimy je z powrotem właśnie zagonić tam do naszego tego tutaj domku. I warto będzie powoli sobie też w sumie wyciągać już to. Staram się raczej tak unikać tych ciosów, żeby nie dostawać od nich obrażeń. Głównie dlatego, że nie chciałbym stracić yy, wytrzymałości pancerza mojego, nie? Bo po co na jakieś dziki tracić pancerz, skoro i tak idziemy zaraz do nowej lokacji. Do dużo cięższej lokacji prawdopodobnie. Biorąc pod uwagę, że już tutaj nawet miałem problemy z niektórymi mobkami. Może nie do końca, może bardziej po prostu mnie biły, ale ja też potrafiłem je dosyć szybko ubić. A dziki, wchodzicie ze mną tutaj. I teraz tak, szybka akcja. Wchodzicie. Zapraszam. Jeden.
Jest i drugi. Halo, dziku, proszę wejść tutaj. Dobra. No nie! Cholera jasna z tymi dzikami. Chodźcie tu. Z powrotem. <laughs> No patrzcie, no. Nie wejdą. Dziku, wejdź tutaj do środka. <laughs> No nie. Dziku, błagam cię, chodź tu. No jeden wszedł, drugi nie chce wejść teraz. Chyba wiedzą, co się szykuje, dlatego tak uciekają. <laughs> Zobaczcie. O, o. Dobra, pyk. I teraz trzeba stąd jakoś wyskoczyć. Udało się, proszę bardzo. A faktycznie są zamknięte, zobaczcie. No i dobra, pięknie. <laughs> Poszło jakoś. <laughs> Mam was, dziki cholerne. Teraz tak, teraz będę chciał zrobić sobie coś takiego. O nie! Przestań mi niszczyć płotek! Chamie ty! Szybko, szybko, szybko. Odsuńmy się może do tyłu. Musimy podzielić sobie parę malinek. Mogłem to w sumie zrobić wcześniej, zepsułem. Parę grzybków też. Też ze cztery sztuki przydałoby się. Nie! Cholera. O, dobra. I teraz, zobaczcie, one już nie atakują. Tam podejdziemy szybciutko. I teraz pyk, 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 pyk. Dobra. Odsuwamy się teraz na spokojnie. I one teraz, bo one, zobaczcie, są zdenerwowane, zaczynają szarżować ten płotek, głównie dlatego, że ja tam po prostu byłem, nie? I ich straszę chyba. Cholera, nie, dziki, przestać mi płot niszczyć. Sunę się jeszcze dalej może. O, jeden już, zobaczcie, podchodzi do jedzonka. Jeszcze jeden. Idzie? Idzie. No i pięknie. Skradanie się wzrasta właśnie dlatego, że dziki mnie nie wykrywają. I zostawiając tam im jedzonko, one powinny w ciągu kilku dni się oswoić. Czy tak będzie? Zobaczymy. Prawdopodobnie zobaczymy to w następnym odcinku, może zobaczymy to za dwa odcinki. Jeszcze nie wiem. Na razie ja tu jest w spokoju sobie zostawię, dlatego zrobiłem to trochę dalej od chatki naszej, żeby nie przeszkadzać im, zobaczcie. One tam sobie będą siedzieć. I faktycznie powrócimy do tego w jakimś tam innym czasie, gdzie faktycznie będę chciał wrócić do chatki, bądź coś innego wykombinować. Um, problem pojawia się teraz jeszcze tutaj taki, kurde, że już nie mam skrawków żadnej skóry, chciałbym jeszcze łuk zrobić, bo zobaczcie, łuk mi się kończy. Chyba że będę próbował po prostu walczyć tym. Ta, na razie zostawimy sobie w takim razie. Okej, moi drodzy. To teraz ruszymy w końcu do Czarnego Lasu, tutaj, do tego miejsca ogniska. Ja tutaj nic nie wybudowałem, po prostu zobaczcie, jak sobie kliknę lewy przycisk myszy, tworzy mi się ikonka ogniska.
Można było sobie nawet to usunąć i zrobić sobie jakąś kropeczkę. Mogę? O, proszę bardzo. I tu do kropeczki sobie skoczymy, żeby odkryć właśnie Czarny Las. Jedna rzecz troszeczkę mnie boli, bo nie widzę żadnej opcji szybkiej podróży, a widzę, że bieganie przez całą mapę od jednej lokacji do drugiej może być nieco problematyczne. Też postaram się może ewentualnie poszukać gdzieś w necie, ewentualnie możecie dać znać w komentarzu, jeśli ktoś z was gra w Valheima. No i cóż, ja, się, ja lecę już do Czarnego Lasu i tam się po prostu widzimy. O matko, zobaczcie, wchodzę do Czarnego Lasu, już mamy nowego przeciwnika, jest to Szarzeł Czarownik. Łomatko! Ja nie wiem, czy ja sobie z nim poradzę. Przydałoby się stąd uciec jednak. Dużo ich strasznie tutaj. Czarownik prawdopodobnie przyzywa te sza szarzeły? Sz szarły? <laughs> Nie wiem, jak to wymówić. Cholera, staminy nie mam. No to mam problem. Wow, unikać, unikać, trzeba ciosów. Okej. Z was mógłbym spróbować ubić z maczugi. Ło, bijesz dużo. Ten szarzeł z gwiazdką jedną bije naprawdę sporo. W sumie ja powinienem wyciągać sobie też tarczę, jak mnie atakują, żeby się bronić, cholera jasna. Nie wiem, dlaczego tego nie robiłem. Za darmo tego obrażenia dostaję. Dobrze, że ten pancerz jest chociaż w miarę wytrzymały. Trofeum szarła, zobaczcie. Czyli to mi też chyba daje pewną wskazówkę do tego, że bliższy boss tego lasu to będzie jakiś potężny szarzeł, skoro możemy z nich trofea zabrać. Chociaż może niekoniecznie, bo zobaczcie, że trofeum z dzika też zbieraliśmy, a nie było żadnego miejsca na bossa. A teraz był tu gdzieś ten szarzeł czarownik. Ja bym chciał spróbować jego ubić. O, jest, proszę bardzo. Jak ty twardy jesteś, kumplu. Jesteś całkiem twardy. I ty przyzywasz sza, sza, szarzeły. I włącza leczenie jakieś, cholera jasna, no. On daje jakąś truciznę na mnie. Nie chciałbym, żeby to była moja pierwsza śmierć w tej grze. Nie, wiecie co? Ja mam pomysł. Ja po prostu zostawię je w cholerę. Nie będę się z nimi bił. Głównie dlatego, że ja widzę, że za mało obrażeń robię. Muszę jakoś lepszą broń sobie tutaj ogarnąć. Może faktycznie jak zbiorę jakąś miedź albo cynę, to będę mógł faktycznie coś innego odpalić. Na chwilę obecną ja bym odpuścił te moby i starał się po prostu tutaj eksplorować, lutować co znajdę ewentualnie. Przyjdziemy i powalczymy z nimi później. Bo tak czy siak bossa trzeba będzie w końcu kiedyś ubić, nie? Z łuku może by się dało. Problem w tym, że ten czarownik leczy cały czas. Tu są łąki. Musimy obejść tutaj z prawej strony troszeczkę i to zaraz właśnie się pojawiają nowe drzewa, czyli jodły, zobaczcie. Choć ja mogę jodłę w ogóle zrąbać? Bo to jest też kwestia tego, czy nie... Nie, mogę. Dobra, spoko. Bo część drzew na łąkach było po prostu za twardych, nie?
Zobaczymy, czy jak zbiję mm, jodłę, to czy jakieś nowe przepisy dostanę może. Bo to wiadomo, to jest inny rodzaj... A ty kim jesteś? What the fuck is that shit? Zdążę szybko? Bierz, bierz te bierz te, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej, czyli z samych jodeł chyba zwykłe drewno leci jakiś potężny troll. Jest jakiś kamienny budynek i tu tych szarzełów cholernych. Ale ta lokacja jest chora, nie? Ta lokacja jest zdecydowanie chora. Na wjazd! Takie dymy się robią w ogóle. E, zauważyłem też, że soundtrack się zmienia. Bardzo dobrze. To jest zdecydowanie mega na plus. Nie mamy tego poczucia, że robimy cały czas tego, cały czas to samo. Że te szarz, szarzeły, szar, szarły. Nie wiem, jak się to wymawia. Gonią mnie cały czas tu są. Zobaczcie jeszcze jagody. Okej. Są i jagódki. Dobra. Jeden dogonił mnie. Wraca od razu? Ja was nie rozumiem, szarły, nie? Szarzeły. <laughs> Nie wiem, jak to się wymawia. Ale jagódkę można było chyba też przegryźć, nie? Zobaczcie. Aha, czyli tylko trzy jedzonka naraz możemy ogarnąć. Hmm. Wydaje mi się, że są jakieś przepisy jeszcze do jedzonka, dzięki którym będziemy mogli podbić sobie H P troszeczkę. Tylko trzeba odnaleźć te przepisy. Ewentualnie odnaleźć coś, co pozwoli nam gotować w ogóle. Tu mamy kolejny budynek kamienny. Można zobaczyć, co tam jest. Mamy jeszcze jakąś roślinkę, zobaczcie. Jest oset. Jest materiał. Problem w tym, że samo, sama informacja o tym, że to jest materiał, nic mi nie daje. Na razie, na chwilę obecną. Jakaś kłoda, jest też szarzeł. To nie jeden szarzeł, jest też kilka sza sz szarłów. No, muszę was powiedzieć, bo ten budynek bym chciał zobaczyć, co tam jeszcze, coś się z nim znajduje, czy nie? Cholera jasna, no. Okej, dobra, tarcza działa wybornie. Dobra, jeden szarzeł leży, drugi. Nie zdążyłem. Nie sądziłem po prostu, że zaatakuje mnie raz jeszcze tak szybko. Okej, okay, bardzo ważna informacja. Podczas ataku nie możemy się blokować. Jeszcze kolejne dwa. Ile was to jest?
No i mamy problem. Mamy problem, skończyła mi się maczuga. Ale mam jeszcze włócznię. Włócznia też trochę bije. Problem plus minus jest po prostu taki, że ja mam bardzo mało, bardzo mały level we włóczni. Ale przydałoby się faktycznie wykorzystać to włócznie w końcu, bo już nawet zrobiłem i ja nawet nim nie walczę, nie? Trochę tych oczu z tych szarów pozbieramy. Ta włócznia może być nawet lepsza niż ta maczuga? <laughs> No i mówię, jest to dla mnie jeszcze w miarę stosunkowo świeża gra, dlatego też musicie wziąć pod uwagę to, że faktycznie sporej ilości rzeczy nie znam. I staram się to grać, gram się, staram się grać po prostu na ślepo. Jeśli faktycznie gdzieś utknę, nie będę wiedział, co dalej zrobić, ewentualnie sobie przeszukam internet, ale tak, jeśli chodzi ogólnie o fabułę, czy też o boss i tak dalej, mechaniki, na świeżo. Możemy wejść do środka, zobaczcie. Mamy też jakiś Wekswir, starzec, zapisz lokację? Aha. To jest lokacja do starca. O! Spoko, czyli tutaj mamy chyba bossa starca. W takim razie, tak jak zobaczcie, ikonka taka sama co Eikthyr. Pytanie, czy to jest na pewno boss Czarnego Lasu. Jeśli tak, no to spoko, no to wiemy, gdzie jest kolejny boss. Czy coś w tej wieżyczce na górze się znajdują? Nie sądzę, to jest po prostu taki placeholder nadal. Jest skrzynka, zobaczcie, o. Mamy bursztyn. Okej. Mamy kilka krzemiennych strzał. One są lepsze niż zwykłe drewniane? Ciężar, przebicie, odrzut. Przebicie większe mają zdecydowanie. I są lżejsze, ale nie, bo to prawdopodobnie dlatego, że to jest po prostu kilka sztuk. Nieważne. Pióra możemy zebrać, to strzał na razie możemy w sumie też zebrać. Mamy troszeczkę jeszcze miejsca, nie za dużo, ale troszeczkę jest. Ja bym chciał jeszcze na sam, na sam koniec tego odcinka tak naprawdę spróbować znaleźć jakieś materiały typu cyna, miedź. No jak mi powiedział właśnie Hunik, że one gdzieś tu powinny być, ale na chwilę obecną ciężko mi jako cokolwiek znaleźć. Tu jest jeszcze jakiś szarzeł jeden, zobaczcie. Możemy go tak najbardziej ubić. Mamy włócznię, która bije naprawdę mocno. Nam troszeczkę ułatwi sprawę. A tutaj co to jest? To jest po prostu kamień, tak? A właśnie, a co się stanie, jeśli spróbuję wykopać to coś? To będzie po prostu kamień? I...
Umiejętność kilów podskoczyła, ale dalej tego nie wykopałem. Ciekawe, czy, ciekawe, czy w ogóle da się to wykopać. No to wygląda tak, jakby się to skop-, jakby to się niszczyło, ale... Robi się ciemno, przydałoby się zaraz ogarnąć coś tam innego jeszcze. W ogóle tu jest jakiś, zobaczcie, kolejny szarzeł chyba. Stąd go chyba nie zauważę. Nie, tej cegły się chyba nie da zniszczyć. Szarzeł brutal. Oj, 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 no, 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 no. Jak twój kolega czarownik był taki twardy i jest złoże miedzi, zobaczcie, dobra. Sztos, mamy złoże miedzi, zaraz to wykopiemy. Cholera, nie mam staminy, nie mam staminy. Nie mam wytrzymałości. No, stop it. No patrzcie, no. To jest najgorsze, że jest w nocy jest chłód i mamy problem, bo wytrzymałość mi się w ogóle nie regeneruje, zobaczcie praktycznie. To też przydałoby się jakoś to ogarnąć w końcu. Nie wiem, czy da się jakieś lepsze ubranie zrobić, żeby dało nam więcej ciepła, czy coś takiego, bo posiadanie co chwilę ogniska koło siebie jest denerwujące i męczące. I też wymaga materiałów co chwilę. Hm, i nie uderzę go. Dobra. Wiecie co, ja tu może bym sobie... Brutal gdzieś tam dalej obok jest. Przydałoby się jakąś chatkę zrobić z tym. Dobra, mniejsza. Na razie jesteśmy tutaj, to możemy te złoże miedzi w końcu wykopać. Cholera, ten brutal tu idzie. Ja nie chciałbym z nim walczyć. Typie, czy ty możesz stąd sobie pójść, please? Jeszcze deszcz pada. No co za naj-, najgorsze ścierwo. Mhm. No on tu idzie do mnie, no. No halo, typie, daj mi pokopać normalnie jak człowiek. To jest też złoże miedzi w sumie. O. Może to wykopię? No i mamy przeciążenie. No, tu już szkielet idzie, nie teraz, typy! Już szybko kamienie. No i jeszcze czarownik! Co tu się odwala w tym miejscu? <laughs> Dajcie żeś mi spokój! No przecież to jest dramat! Ta lokacja jest jakaś przeklęta! Chunik nie teraz, nie mogę. Przecież jakiś troll mi na łeb wyjdzie. A Hunik, mam chyba chwilę. Hugin, nie Hunik, sorry. Hugin. Znaleziono rudę. Surową rudę należy uszlachetnić w odlewni, zanim będzie można ją przerobić w kuźni. Aby skonstruować odlewnię, będą ci potrzebne rdzenie pomiotu Surtra. Wypatruj ich w ciemnych zakamarkach ukrytych pod ziemią. What? Czy ty poważny jesteś? Jakiś jeszcze łucznik do mnie strzela, zobaczcie.
Ale ty twardy jesteś, kumplu. Nie mam wytrzymałości. Dookoła drzewa. Pik, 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 pik. <laughs> Okej. Kolejny szkielet. No nie mam wytrzymałości, żeby się zablokować nawet, no. Ja umrę zaraz, naprawdę. <laughs> Zobaczcie, jak mi się wolno regeneruje ona. Umrę, umrę. Jak nic umrę zaraz. Come on, wytrzymałość! Nie bądź takim chamem! No nareszcie, uff. Masakra po prostu z tym miejscem, naprawdę. Oho, jest jaskinia. Skarby ukryte w podziemiach. W dziesiątym świecie można znaleźć liczne jamy i lochy. Stanowią one pomniki przeszłości, a najczęściej wypełnione są bogactwem dawno zaginionych cywilizacji. Nie zapomnij zabrać ze sobą źródło światła. Fajnie. Bardzo mnie to cieszy, kumplu. Problem w tym, że ja zaraz tutaj umrę. Oj, jest kolejny szarzeł. No przecież to jest dramat. No i będzie mnie atakował, no. No nie mam wyjścia, muszę się z nim bić. O, szar, szar, szarzeły, szarły nie są takie ciężkie jeszcze. Dobra, wiecie co, ja stąd wychodzę. Ja wychodzę stąd na łąki, koło tutaj, koło łąk, zaraz sobie wybuduję jakąś lokację po prostu i będę kombinował już z, z dodatkowym łóżkiem, dzięki któremu będę mógł odpocząć, zregenerować się, ewentualnie zapisać grę w razie śmierci. Ja muszę sobie to jakoś poza nagraniem tutaj pochodzić, zobaczyć, co tu się dzieje, jak to zrobić, żeby faktycznie móc tutaj eksplorować bez problemu. Okej, moi drodzy, zobaczcie, jestem tutaj zaraz koło tego czarnego lasu, dosłownie tutaj jest wejście, tu gdzieś w jednym miejscu z tych miejsc była jaskinia, gdzieś tutaj albo tutaj, jakoś tak. No i zobaczcie, tu była taka chatka podniszczona, więc sobie po prostu najzwyczajniej w świecie podreperowałem troszeczkę, zobaczcie, zrobiłem sobie łóżeczkę, zrobiłem sobie stół rzemieślniczy oraz ognisko. No i cóż, moi drodzy, yy, ja muszę sobie poza po prostu odcinkiem ogarnąć co i jak, jak mam do tego po prostu podejść, bo na chwilę obecną tam <laughs> zostaje normalnie rąbany równo jak drzewo w lesie, nie? Dosłownie przez te mopki. Jest ciężko, jest cholernie ciężko. Dlatego dzisiaj w tym odcinku był taki bardziej sneak peek, jeśli chodzi o Valheim i o lokację Czarny Las, a tak naprawdę już w kolejnym odcinku będziemy sobie ją faktycznie eksplorować, jak już mniej więcej ogarnę sobie jakiś tam sposób na eksplorowanie tej lokacji. Tak, żeby było dosyć łatwo. Może nie tyle łatwo, co po prostu łatwiej. Tak czy siak, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale oraz na webach. Wpadajcie, kiedy macie ochotę. Na razie, cześć, trzymajcie się.